Panie starosto, 10 lutego mieli komornicy przekazać informację, jak idzie ściąganie zaległości od spółki pana Sobola. Czy ten raport został przekazany panu?
Proszę bardzo.
Mam informację, nie ma raportu pisemnego, natomiast jest informacja o tym, że spółka Victoria Sobol wniosła skargę na czynności komornika, dwóch komorników, bo mamy dwóch komorników niezależnych z dwóch różnych miast i skarga na czynności musi być rozpoznana przez sąd. W ubiegłym tygodniu jeden z komorników podjął czynności, chciał podjąć czynności u dłużnika, niestety dłużnika nie zastał. Jedna z ważniejszych informacji to taka, że wierzytelności, które Skarb Państwa, czyli Urząd Skarbowy, te wierzytelności zostały zabezpieczone, bo spółka Victoria Sobol odnosi sobie pewne pretensje z tytułu podatków i te wierzytelności zostały zabezpieczone w Urzędzie Skarbowym i to jest wszystko, co mogę dzisiaj powiedzieć.
Mogę dołożyć?
Dodam coś, ponieważ spotkałem się z wiceprezesem firmy Dorako i pragnę Państwa zapewnić, że <clears throat> firma Dorako jest w tej chwili nowym właścicielem terenu, na którym miała powstać Galeria Victoria Sobol. Na hipotece tej nieruchomości są wierzytelności, o których mówimy. Firma Dorako będzie wykupywała wieczyste użytkowanie tego terenu. Ja deklarowałem, że Gmina Miejska Chojnice nie skorzysta z prawa pierwokupu, bo takie mam uprawnienia. I jest również informacja o tym, że firma Dorako przygotowuje plan inwestycyjny na ten teren. Tyle dzisiaj mogę powiedzieć, ale to, co mówię o hipotece, to potwierdzam Państwu, że wierzytelności starostwa są zabezpieczone i chyba dobrze jest, że duża firma, która ma około 400 milionów złotych rocznie obrotu, firma budowlana, przejęła ten teren i na pewno nie będzie chciała patrzeć na niego, nie realizując konkretnych zadań. A o kolejnych ruchach to myślę, że będę informował Państwa na kolejnych konferencjach prasowych. Także zabezpieczone wierzytelności są. Coś się będzie działo, czy sprzedaż Dorako, czy inwestycja, na pewno te pieniądze tam są.
Nasze wierzytelności tam w tej dziurze są, że tak powiem.
Ale czy inwestycja...
W czarnej dziurze?
Jedna ważna rzecz, bo działka...
Bo bez nas nic ta firma nie zrobi.
Dokładnie, nic o nas bez nas. Działka, która jest zabezpieczona hipotecznie, czyli wierzytelności powiatu są zabezpieczone na jednej z działek, to jest działka o tyle kluczowa, że bez niej żadna inwestycja na tym terenie nie ma sensu.
Nie powstanie.
Także powiat chojnicki jest w o tyle dobrej sytuacji, że jeżeli, i cieszę się z tej wiadomości, że Dorako planuje stworzyć taki plan inwestycyjny, bo bez spłaty wierzytelności powiatu nic w tym miejscu się nie podzieje, bo podziać się nie może. Działka strategiczna, także to jest dla nas dobra wiadomość. Czekamy na dalszy rozwój sytuacji i oczywiście komornicy swoje będą czynić w tym zakresie. Mogę tylko też dopowiedzieć, że oprócz tego, że spółka Victoria Sobol poddała się wszelkim czynnościom egzekucyjnym z wierzytelności, to również indywidualnie pan Mariusz Sobol również poddał się egzekucji z całego swojego majątku, jeżeli takowy posiada.
Znaczy inwestycja została de facto rozliczona, bo zgodnie z ideą schetynowej,
Inwestycja została rozliczona.
no ale wpłaty takiej fizycznej nie.
To nie ma znaczenia, bo inwestycja została rozliczona. Na dzień dzisiejszy brakującą kwotę zapłaciliśmy z naszego budżetu. My w planie mieliśmy kwoty zabezpieczone tutaj na wszelkie ewentualności. To nie jest tak, że zresztą, tak mówiąc uczciwie, deklaracja pana burmistrza była, że jeżeli cokolwiek się będzie wydarzy niepokojącego, to miasto Chojnice nie zostawi nas, że tak powiem.
Potwierdzam, gentleman's agreement. Jeżeli starostwo nie uzyska tej kwoty z majątku pana Sobola, czy z działki, którą w tej chwili ma Dorako, no to miasto Chojnice połowę tej kwoty na pewno odda. Starostwo jest w dobrej sytuacji, bo z jednej strony uratowało inwestycję, zakładając tą kwotę, a z drugiej strony no, ma pewną taką ukrytą nadwyżkę, bo kiedyś wejdzie do budżetu i może być nowym impulsem na kolejne inwestycje.
Mam nadzieję. O, mam nadzieję. Także tak do końca nie jest, bo w Radiu Weekend też wypowiadał się mecenas chyba pana Sobola. Także on mówił o jakichś tajnych, tak, porozumieniach. <laughs>
Aż trudno to komentować, jesteśmy na etapie
No właśnie.
Niech pokaże dokumenty.
egzekucji wierzytelności i trudno, żeby tutaj dyskutować za pomocą mediów, czy kwestionować pewne zapisy umowne, czy jakieś inne działania. Od tego teraz ma swoich pełnomocników pan spółka Victoria Sobol i może zgodnie z prawem czynić pewne ruchy. My nie będziemy podpowiadać nikomu jakie. Zabezpieczamy swoje wierzytelności. Kancelaria prowadzi tutaj w naszym imieniu te wszystkie czynności.
Dla nas najważniejsze, że ta inwestycja została dofinansowana i została skończona. Mam nadzieję, że Państwo też tą drogą czy tymi rondami jeździcie i na pewno zauważyliście, że na pewno bezpieczeństwo na wyniku tej inwestycji jest nieporównywalne w tym roku.
Możemy zrobić takie statystyki, jak wyglądało w ubiegłym roku, czy tam 2 lata temu ilość kolizji na tym skrzyżowaniu i po roku czasu jak będzie wyglądać, czyli pokażemy też, jak układ drogowy, ten bardzo newralgiczny, poprawił bezpieczeństwo rondo, które